Konferencja obecnie przyjęła nazwę R&D Electronics, bo chcemy pokazywać szeroko działy rozwoju, już nie tylko kompatybilność elektromagnetyczną czy wymagania związane z normami, ale szerzej działy rozwoju w Polsce. Chcemy pokazywać, że są kompetencje z różnych zakresów i tak naprawdę pokazywać zaawansowane projekty, ale też łączyć ludzi, żeby wytwarzać efekt współpracy, synergii i żeby można było tutaj przyjść, posłuchać i wyciągnąć wnioski dla siebie do projektów z praktycznych realizacji tego, co już zostało dokonane. Za rok kolejna edycja w maju we Wrocławiu. Zachęcamy do zapisywania się jak najszybciej i zarówno jako uczestnik, prelegent albo sponsor wydarzenia.